Siemanko, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny odcinek i dzisiaj ten drugi odcinek, co mówiliśmy w poprzednim odcinku, czyli po powrocie szczura było trzeba kupić z powrotem to, co zeżarł, ale kupiliśmy jedną dodatkową sztukę.
Dwie nawet.
Oczywiście bażanty kupiliśmy, ale zaraz zobaczycie jakie. To akurat Feniks, a to Paw.
<laughs>
<laughs>
Ja to nie chcę.
Tego. Papugi jeszcze nie kupiliśmy i raczej na razie nie kupimy.
Zwłaszcza siące, jak będziemy kiedyś, no jak dopiero za miesiąc jak będziemy, bo teraz zobaczymy.
No. Pawiki. A teraz trzeba czekać na bażanty. Ale nie wiem, trzeba właśnie wyjdziemy i wam już to pokażemy. No. Tam jest nowa parka. Może weź iść otwórz kaczki, bo będą się darły. Jak widzicie, trochę się światło odbija, ale ten aparat cały czas jest strzaśnięty. I tak jest, to jest ta nowa parka. Mam nadzieję, że niedługo już się dam to do naprawy i będzie już normalnie. Idziemy sobie na dwór, bażantka. To jest samiec i samica. To jest samica tutaj, a samiec jest tamten. Więc to jest nasza nowa parka tutaj w stadzie. Nie wiem, może wyjdą na dwór, zobaczymy. No ale chyba nie za, nie za bardzo. Chociaż o, idzie powoli. Samiec gdzieś tam do niej, a nie do gniazda. Na dworze lepiej pokazuję, bo tam jest wszystko. Trochę podłoga skrzypi. <laughs> No i...
Mało nie ważymy.
No nie, ale też staro ta podłoga, czy staro, no roczna już jest ta podłoga. Ona z desek tylko jest.
Ale podwójny nie. Jakby.
Bo pojedyncze raczej byśmy zarwali.
Nie.
I jeszcze jest y, podwójna deska i na to jeszcze jest, jest taka gruba belka. Więc podłoga jest solidna. Tutaj trutki w siatce, ale to już mówiliśmy w poprzednim odcinku. A znaleźliśmy yy, podkopanie takie. I bardzo możliwe, że to było od szczura. Ale nie ma żadnych strat.
Raczej.
To jest samiec.
Te, te też aż tak nie, bo o tym mówiłem wczoraj, ale dwa miesiące, ale złapać się nie dało, musiałem wczoraj złapać, bo nie chciał wejść.
Tutaj słonecznik już widzimy. Widzimy słonecznika końcóweczkę. Znaczy, nie, nie taką końcóweczkę, ale ładnie pożarty.
Tamtego znowu odwróciły. <laughs> No akurat takie dostały, takie mniejsze, bo akurat takie były już zaczynały być spleśniałe od dołu, to takie dałem, żeby już nie pleśniało do końca, żeby się dojadły. Ale będziemy je sobie raczej wszystko zrobimy, znaczy no może kilka zostawimy takich pełnych. A tam mamy, można spożyć na drzewie czy gdzieś.
No i reszt, i tę resztę do albo mieszanki paszowej, albo nie wiem.
Znaczy możemy po prostu zostawić, jak będziemy dawać jedzenie kurom o, i pawiem i ogólnie to po prostu mieszać.
No, no o tym mówię.
No tak, to to patrz, to bez sensu, bo tam od, od dużo jest tego yy, słonecznika, to
Są trzy. Samiec już tam, tam,
no teraz pewnie w kryjówkach będą się chować, bo wczoraj cały dzień prawie w kryjówkach siedziały.
samice. No, on już wchodzi tam do kryjówki.
Ale nie, nie, nie gonią, a tam samica czasami tam wiadomo, ona tak zawsze.
No tam czasami, czasami wiadomo, że dziobnie, no bo ona, tam, no ona, no pawie tu, tu królują. No to wiadomo, że nie.
No, sam, na pewno samiec króluje, no ale on tam nie jest taki, on nikt nic nie robi takiego.
I wiadomo, że jak to jest taka parka, no, która tu jest, no, najwyżej w hierarchii, no to ona, no to oni se nie dadzą, żeby ktoś nowy, czy mniejsze jakieś ptaki, żeby im tutaj, yy, nie wiem jak to powiedzieć, żeby im tu dominowały, czy coś takiego, czy coś, czy no po prostu, żeby im tu domino, nie dominowały.
Dzisiaj damy kurom resztę zielonki, ale to po południu, bo teraz mamy mało czasu.
No, tam trochę jest, może, może wam pokażemy jak to ten, ile tam mamy jeszcze.
Bo kurnika wczoraj dostały, bo padało, nie wypuszczaliśmy, ale
I tu od razu wam pokażę, bo tam była dziurka w tamtym miejscu, tam pod tą deską i była taka podkopana jakby. Najprawdopodobniej od szczura rzuciliśmy tam trutki.
nie zakopaliśmy. Nie nakładniemy tam kamienie, bo może znowu odkopię i żeby to zabrać, tylko będziemy musieli coś babci powiedzieć, żeby ten,
No. Z rano zobaczyła, czy nie ma nigdzie podkopane.
żeby nie wyjęły tych trutek. Bażanty albo coś.
Dwie tam wrzuciliśmy, jest podkopane od strony, jak yy, tam jest pod tamtą deską, to jest w lewo, więc gdzieś pod kurnik.
Kurkom Feniksom odpadły ogony, tylko kogut jeszcze ma.
Ale się dziwimy, że im odpadły, bo one nie powinny, znaczy nie powinny, no są młode, więc nie powinny się teraz pierzyć.
No chyba, że Feniksy może śpieszą przez te długie ogony, tak jak ma są młode, nie wiem.
A tu też ta nie ma ogona.
A to <laughs> raz się pierzy, więc może pan po prostu wyrwał albo coś.
Jedno piórko. No.
Albo może tam się... Bo sam jest ładny.
No, samiec ma ładny ogonek. No może jak nie chciały wejść czy coś, to łapał, no nam też czasami się zdarzy. <laughs> Ostatnio nawet miałem takie, że łapałem i im te piórka wyrwałem. No wiadomo, że lekkie mają piórka. A się czasami złapie, to się czasami wyrwie tam przez przypadek.
Nie wiem, czy już... No tam już odrosło, więc... Jest tyle dobrze, nie widać. <laughs> Że trochę widać, taki krótki ma w porównaniu do tamtej. Ale to nie moja wina. <laughs>
A kogo?
W przypadku <laughs> los tak chciał. Pawie chyba też trochę się tak pierzą, albo jakieś tam, jakoś im piórka trochę odpadają, bo trochę mają mniej. Chociaż na ogonie samiec wygląda, jakby mu urosły, bo jak się wczoraj rozkładał? Chyba wczoraj. To miał takie, wydaje mi się, że takie już bardziej równe te pióra niż takie, że miał jedno, tak skakały może krótsze, dłuższe. Kaczuszki sobie jedzą zielone. Brahmy gdzieś tu łażą tutaj. Kogucik. On jest na sprzedaż, jakbyście chcieli z nią.
I ta kurka. Jajeczka już nosi po kurczakach, więc...
Nie wiem, czy jeszcze odcinek o bażantach, a ja wam cały czas Feniksy albo te pokazuję. I tu jest ta nowa samica, tu jest ta stara nie, bo <laughs> ale ta wcześniejsza. To już była którą.
A już wam się nie dziewią, co chodzą aż razem, to bardzo nie łażą, ale teraz to wiadomo tutaj, ale...
Dobra, to my już wam dziękujemy za obejrzenie tego odcinka. Mamy mało czasu, a musimy jeszcze porobić, więc dziękujemy wam za oglądanie. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Cześć.